Yo, siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Tym razem lecimy na rozchwiany miąższ na weteranie, ponieważ nam się odblokował. Dobrze, zacznijmy więc od rozdania trinkecików, tylko zdejmiemy wszystkie na początku, posortujemy i dobra, lecimy tak. Może najpierw Dismas. Na Dismasa celność plus kryt, na Arlekina celność plus kryt. Eee, dobra, co jeszcze? Tobie na pewno dam, chcę dać obrażenia. Ty, to, ty będziesz polegał na bleedach w tej walce, bo na miąższ, na miąższ musimy mieć bleedy, więc biegłość walki wręcz powinna być całkiem ok. Hmm, chyba że ten kryt. Kusi mnie ten kryt trochę, żeby mu dać. W sumie. Fajnie, jakbyśmy mieli coś, co daje bleeda, ale niestety nie mamy. Dobra, posortuj. Tobie głowa Juni oraz, oraz, oraz święty zwój. Masz plus sześćdziesiąt trzy do healowania. Hmm, a tobie? Co ja chcę tobie dać, Crusaderze, mój drogi? Szczerze, ja bym dał nawet mu jakieś dipsy. Ma szybkość jeden, ale nie chcę mu redukować szybkości do totalnego zera, więc musimy coś znaleźć. Dystansowa walka dla niego to nie. Um, chyba, że... Chyba, że wezmę mu Bastion. W sumie. Ale nie, no healing u niego się przyda. Jakiś tam zawsze. Chociaż może nie. Ale to wtedy ogłuszający bym chętnie wziął. Ach, kurde, dobra, weźmy ogłuszenie. Eee, ogłuszenie dla niego, bez healingu. Ale co ja, co ja ci mogę dać? Jesteś taki bezużyteczny. <laughs> Nie no, dobra, ochronę damy mu. Niech już ma. I... I, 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 i. Plus dziesięć obrażeń, plus pięć celności. Dobra, weź Sunset Ring. Okej, okay, spoko, jeszcze zobaczymy, czy oni są wszyscy ulepszeni na pewno. Dobra. Bleedy na tę rundę i buffy mogę mu ulepszyć. I przy okazji już te dwa niech będzie. Jestem bogaty, to mogę. To mogę. Kto mi zabroni, kurwa. Puszczenie krwi to by nie było złe. Dodatkowo dostakowanie bleeda na miąższu. W sumie niż taki direct damage. Ale zamiast czego? To puszczenie krwi.
Bo strzał z bliska i doskok muszą być w tym samym, w tym samym zestawieniu, bo one się kombią bardzo dobrze. No dobra, bo wystarczy. Lecimy na rowisko. Żarcie, żarcie, pochodnia, pochodnia. Łopaty mm, za cztery, bandaże za cztery, za trzy ziółka, za cztery ziółka, za cztery klucze, za trzy holy watery. Chyba wystarczy. Jeszcze sobie poprzestawiam, żeby ładnie wyglądało, żebym wiedział, czego mam najwięcej. Dobra, chyba jest git. Co, lecimy, nie? Gorzej jak trafię szkielety, bo on będzie useless generalnie. A w sumie na początek, zanim nie trafię na bossa, to mogę zagrać nim pod kurtynę i pod pchnięcie, szk- pchnięcie sztyletem, a później sobie zamienimy na żniwa oraz na podcięcie. No i to powinno być git totalnie. Tylko że jak tak chcę zrobić, to on musi być na pierwszej pozycji. O, musimy tak zrobić. I teraz zapasy mi się zresetowały. <laughs> I zmieniła mi się misja, nie? To można ładnie przemisklikować. Czekaj, to jest na pewno miąższ. Rozchwiany miąższ. Dobra. Eee, cztery, trzy, cztery, cztery. Serum? Serum, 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 serum. Nie, serum się tam nie przydaje. Git jest? Git jest. Dobra, lecimy.
I could not store such a prodigious amount of offal, nor could I rid myself of it easily, possessed as it was by unnameable things from outer spheres. When excavations beneath the manor broke through into an ancient network of aqueducts and tunnels, I knew I had found a solution to the problem of disposal.
Dobra, let's go.
The thing is more terrible than I can describe. An incoherent jumble of organ, sinew, and bone.
Jest kurtyna, jest pchnięcie. Tu jest też spoko. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Czyli generalnie miąższ będzie tutaj, bo jest najdalej. Okej, go przez środek. Mamy dodatkowego buffa też, więc spoko. Przez to, że zrobiłem tą ostatnią misję.
Carelessness will find no clemency in this place.
No ale wiadomo, lecimy stricte na bossa. Zwiat, zajebiście. Okej, gdzie bym nie poszedł, to walka. Dobra, w tą stronę się bardziej będzie opłacało. Tutaj bandaże. Zajebiście.
Finding the stuff is only the first step.
Dodatkowe żarcie jest zawsze przyjemne.
Now it must be carried home.
Alright. Zaskoczenie, pięknie.
szesnaście. Brakło, brakło.
Their formation is broken.
No ale już nadrobiliśmy. Maintain the offensive.
Maintain the offensive.
Może jakiś stun?
Precision and power.
No cóż. Come on. Prawda, jednego przeżuwacza nie możecie zabić, znaczy padlinożercy. Okej, nice. No come on. No co? dwanaście damage'a na rundę. O, super.
Obliterated.
Jeden kurwa H P, nie? No ty dostaniesz jeszcze osiem. Może się ulecz po prostu. Nie zobaczyłem umiejętności obozowych, ale raczej powinno i tak być chyba okej. Nie wiem, czemu żuki na weteranie mnie robią praktycznie.
Press this advantage.
Give them no quarter. Dobra, no nie jest źle.
Decimated.
Hmm, bossa mi kurwa nie może odkryć. Ach. Całe życie pod górkę. Chlip, chlip. Um, siedemdziesiąt, czterdzieści, siedemdziesiąt, dobra. Oprych. Już głód? Tak.
In radiance may we find
Oje, świnotaur. I dwa razy stres. Dobra, powiedzmy sobie szczerze, że damage'em się tak nie przejmuję jak stresem. Kurwa, unik. Od naszego największego damage dealera. To trochę boli. Ale tu stun powinien siąść. Dobra, to jest ok w miarę. Kurtynka. Dobrze.
Annihilate.
Dobra, dobra, naprawiło się. Jest spoko. No dobra, klep go. Okej, spoko. Że on teraz robi szarżę. Ta szarża może kurwa zaboleć. Chyba. No, tak myślałem. Alright, bufujmy się.
How quickly the tide turns.
Dobra, drużynowym to szybko powinniśmy wyleczyć. Nie jest źle, mi się wydaje. Mam nieodparte wrażenie, że nie jest źle.
The ground quakes. A momentary abatement.
Okej. Mega spoko. Jeszcze jedno leczenie, jesteśmy w domu. On teraz znowu powinien, powinien po-, a nie, backhand robi. Okej. Po osiem. Sporo. Dobra. Tylko żeby... Dobra, kapłanka się ruszyła zajebiście. Okej. I hapeki naprawione, można go zabić.
Perhaps the turning
Point. To co tutaj było? Mam coś sprawdzone? Nie mam. Kamień ofiarny. To był chyba Holy Water. Nie? To co to było? Pochodnia? Nie. O! Nawyk uleczony. Zajebiście. Dobra, no tam będzie boss. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, trzy. No tam musi być boss. No robimy obozowisko. Full rzeczy.
gathered close in tenuous firelight and uneasy companionship.
Um, zapobiega. Buff. Teraz tak, walka wręcz czy dystansowa. Jak ty tam stoisz z skillsetami. No powiedzmy, że wręcz. Bo dodatkowe buffy jeszcze. No i dobra, odpoczywamy. Jest w miarę spoko, jesteśmy wyleczeni. Teraz temu panu trzeba zmienić skille. Eee, tutaj, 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 skoro wzięliśmy walkę wręcz. Mm, to może zamiast strzał z bliska to... Kurwa, tak szczerze? No nie, dobra, weźmy ten doskok awanturnika. A tobie, mój drogi, zamiast stuna wezmę jednak ten bastion. Zaryzykujmy. Dobra, i teraz tak, ty się musisz przejść tu. Ty masz puszczenie krwi, doskok, spoko. Tylko że ty nie będziesz miał jak się wycofać z pierwszej pozycji zawsze. Ale ty będziesz go osłaniał, bo ty masz trochę ochrony danej. Powinno być spoko. Dobra, zobaczymy, jak z takim ustawieniem pójdzie, no. Oj, zajebiście, to jest buff do depsa. I dajemy go na Dismasa. Pyk. No on jest kurewsko zbufowany. Co? Walka przed bossem. Co to jest?
Nie zgadzam się, no kurwa. Jakbym szedł pewniej, to by się udało. <laughs> Dobra, dawaj bleed. Po trzy, ładnie. Spień, no oczywiście. Znowu ogień dywanowy, to jest najgorsze, bo to bije pod jakieś dwa, trzy, cztery, nie? Ale to jest taki harassment dosyć spory. Okej. Mm. No i git good.
Eradicated.
Tylko szkoda, że... No dobra, to jest niby na walki. Dobra, drużynowe. Cieczka, zginie. Pum.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Like I said. Super.
Continue the onslaught. Destroy them all.
Nie. Dobra, to może stres zmniejszymy kapłance, co? I tak nie ma co zrobić. Gorzej jak Crusader się będzie musiał ruszyć. Znaczy wtedy go przemieszam najwyżej. O wow. Nie mogłeś dać po wszystkich. Chociaż dobra, dobrze, nie dał po wszystkich. Co? Jak ty, jak ty mnie trafiłeś? Ziomek. Dobra, git.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
O nie, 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 nie. Tak. Tak? Tak. Dobra, zgadza się. Wchodzimy na bossa. Bossa Barbaressa. Hello.
Contorting and ever this horror must be unmade.
Dobra, przemieszowuję się. To niezły start z healingiem. Okej. Hmm, to co, doskoczek, nie? No chyba tak.
A powerful blow.
Powiem szczerze, że się opłacało. Dobrze. A to nie możesz kogoś ochronić? Aha. Aha. To takie iks de trochę. No dobra, walę w serducho, bo jest miękkie. To jest stun. Uf, liczyłem, że nie siądzie. Bo to jest nasz główny damage dealer. No oprócz tego pajaca. No dobra, serducho na trzecim. Jest w miarę okej. Więcej bleeda. Dobrze. Healing za piątkę. Dobra, to i tak jest okej.
Polowa inwazja? Co to jest? To jest chyba stres, nie? A nie, to jest trucizna. Dobra. Dycha. Dużo. I bleed dodatkowy. Mm. Leczenie. Na ciebie użyjemy tak, żebyś miał zwiększone resy. I mega się nam nie opłaca bić. Aj, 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 aj. Dobra, a daj sobie, zrób sobie tak. Zobaczymy, jak to zadziała w sumie.
As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear.
Masz pięćdziesiąt ochrony. czterdzieści pięć, no dobra. O, serducho na drugim, zajebiście. I nie ma, nie ma tych, nie ma żeber, więc jest ekstra. Bo żebra stuny sprzedają. Siódemka, boli trochę. O, liczyłem, że kryt tu wejdzie. Ale dobra, sprawnie to idzie. Jakoś tam mega nie dostosowywałem drużyny, a idzie to mega w sumie. Sześć, dużo strasznie. Mm. Miąższ chyba jest jednym z najłatwiejszych bossów w ogóle. Ho, double crit. Pięknie. sześć i siedem na rundę. Zajebiście. Mamy coś, żeby to zdjąć? Nie, ale damy ci to, żeby cię uleczyć i plus dycha. Szkoda, że bez kryta. Szkoda, szkoda, szkoda. Dobra, walimy w serducho. Kurwa, w żebro się zamieniło. Naprawdę. Ale z krytem, dobrze. Dycha i dziewięć. Okej, za dziewięć to nie boli. Uuu, ajajaj, boję się o kapłankę. No właśnie. O Jezus, o Jezus, jakby na Crusaderze się teraz healing przydał, to jest niesamowite.
A hand's breadth from becoming overwhelmed. Its destruction is a small consolation, given the implications of its terrible existence.
Dobra, dało się. I spoko, bo wyleczymy kapłankę.
Success so...
Kochana, zjedz trochę.
Or is it merely a trick of the light?
O ja, feels good, feels good. Feels fucking good. Bandaże wywalamy, czy zioła? Bandaże. Kontynuujmy. Chociaż ile ty masz tego? dwanaście na trzy rundy, ja pierdolę. Oj, to nie wiem, czy się chcę ruszać. Nie, dobra, jest okej, nie mamy dużo stresu, zrobiliśmy bossa, spierdolamy. <laughs> Wszystko wyjaśnione.
Dobra, trzecie poziom i nienawiść do plugawych. Zajebiście. Nie, też tak mi się wydaje. Dzisiaj do fryzjera w ogóle.
A fresh irritant to some.
Mm, nowy nawyk, niespokojny umysł, nie może medytować. Zamieniona butomania. What? Nice. Okej, uleczone choroby, bla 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 bla, git. Dobra, mamy tu kogoś do wyleczenia, kto ma jakoś dużo stresu albo jakąś chorobę? Niekoniecznie. Dobra, zdejmuję wszystkie błyskotki i dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Elo! A jeszcze w sumie sobie zerkniemy, jak tam bossowie wyglądają. W Kniei mamy zrobione. Mm, norowisko znowu muszę wbić poziom, ruiny muszę wbić poziom i zatoka muszę wbić poziom. Dobra. Widzimy się na następnym bossie albo następnej wyprawie. Na razie.